Dobra, jestem z powrotem. Mm, tutaj trzeba było jeszcze gadać z tą Malwiną. Yy, jeszcze z tym lekarzem na- najpierw. Ja zapomniałem tego tam wcześniej zrobić, dlatego coś tutaj nie mogłem złapać tych świetlików. No dobra. Teraz już się chyba uda.
No, jeżeli to nie zrobi na Malwinie wrażenia, to ja już nie wiem, co zrobi.
No i udało się nareszcie. Dobra, idziemy mm, do domu z pokojem na piętrze. Dajemy tej tam Malwinie słoik z, ze świetlikami.
Proszę, przyjmij ten skromny upominek. Doktorek sam nałapał te świetliki dla ciebie.
Złotko. <laughs> To takie słodkie. Doktorek błąkał się późną nocą po niebezpiecznych lasach, by zrobić mi prezent. A to naprawdę urocze, złociutki. Przyślij go prędko do mnie, dobrze? Prawdziwy człowiek renesansu z ciebie, Fred.
Hej, skąd znasz moje imię?
Na litość boską, Fred. Wszyscy cię tutaj znamy. W końcu jesteś głównym bohaterem tej gry.
Spoko.
Oj, <laughs> niedobrze, znowu robi mi się jakoś tak dziwnie. Ojej, jakie ładne kolory.
Podobno wierzysz w reinkarnację, Fred. Gdyby nie ja, kto wie, w jakiej formie powróciłbyś do życia. Może w takiej? <laughs>
Co za flashback. Malwinko, nawet nie wiesz, co mi się właśnie... Eee, nieważne.
Teraz idziemy do domu lekarza.
Gadamy z tym doktorem.
No, doktorku, sprawa załatwiona. Twoja luba czeka.
Jak to? Naprawdę? Niemożliwe!
Możliwe, możliwe, wszystko załatwiłem. Teraz tylko pamiętaj, żeby szeptać jej mnóstwo nieprzyzwoitych rzeczy do uszu i wszystko będzie dobrze.
Dziękuję panu bardzo. Naprawdę to bardzo wiele dla mnie znaczy. Ech, życie! Z radością podpiszę ten dokument.
Ekstra. Wielkie dzięki.
No cóż, ja tam będę się zbierał. Sam pan rozumie, muszę odświeżyć się przed randką. Jestem pewien, że teraz, po przełamaniu pierwszych lodów, wszystko pójdzie jak po przysłowiowym maśle.
Dobra, doktor poszedł, to bierzemy te środki.
Już.
Wracamy do obozu hipisów. Gadamy ze świadkiem Jehowym.
Ej, a teraz możemy porozmawiać? A?
No pewnie. Już skończyłem moje przemyślenia. W czym mogę pomóc?
Sprawę mam. Potrzebuję twojego podpisu jako świadka na tym dokumencie. To zezwolenie na pracę kowala w nocy.
A w sumie dlaczego nie? Niech będzie. Tyle, że ja jestem głodny. Bardzo głodny. Ale upiornie nie chce mi się stąd ruszać. Słuchaj, skołuj mi coś do jedzenia, a ja podpiszę każdy dokument, jaki możesz potrzebować.
To kładziemy tą rybę na rożeń.
Coś mi mówi, że jeszcze nie czas, aby pchnąć rybę w płomienie. Nie wiem, skąd u mnie ten biblijny nastrój.
Dajemy tą rybę Jehowemu.
Nie.
Znowu coś nie gra.
Spróbujemy innego rozwiązania. Dobra. Sorry, znowu problemy techniczne, bo znowu się skończyło miejsce na dysku, a więc... No, zatrzymało się tam, gdzie temu Jehowemu rybę trzeba było dać. No... To zrobiłem, że... No... Pokroiłem tą rybę nożem. Potem pokroiłem jabłko nożem. Potem położyłem tą rybę na rożeń. I dałem ją, upieczoną rybę dałem temu Jehowemu, ją zjadł tam. Potem kowal naprawił tu gruszce łeb. I tam jego żona go skądś wołała. Szybko uciekał i zgubił łom. Wziąłem ten łom. To i to właśnie chwilę tam w sumie było. <clears throat> Teraz trzeba dać pierścionek jednemu z Jehowych, aby otrzymać maskę.
Cześć, masz chwilkę?
Mój brat, który wraz ze mną przemierza świat podczas nocy. Co cię sprowadza do mnie? Potrzebujesz rady? Wysokich lotów?
Biznes chciałem ci zaproponować. Imaginujesz?
Czym mógłbyś mnie zainteresować? Jestem dzieckiem ziemi, nie potrzebuję materialnych rzeczy, człowieku. Pokój ci przynoszę, człowieku. Wyzwól się, no i wtedy poczujesz
Dobra, amiga, teraz stul dziób i posłuchaj. Za tę błyskotkę chcę od ciebie twoją cenną maskę plemienną.
moją cenną maskę plemienną, która daje mi więź duchową z kolebką życia, z najstarszymi z plemion?
Właśnie tę.
Hm. Hm, hm, hm. Zgoda.
No i dał nam tą maskę, wymieniliśmy ją za złoty pierścionek.
Fantastycznie. Baw się dobrze z tą błyskotką.
A ty uważaj na moją maskę, człowieku. To zabytek klasy zerowej.
W moich wizjach widziałem, że ta maska posłuży ci do zasiania wielkiej trwogi w sercach tych, co kroczą pośród zmarłych. Moje wizje nie kłamią.
To fakt, człowieku. Znam go od czasów yy, tego wielkiego koncertu w sześćdziesiątym ósmym i wizje tego gościa nigdy mnie nie okłamały.
Dobra. Teraz idziemy na ten stary cmentarz. Na starszą część cmentarza, znaczy się. I teraz trzeba użyć maski na tych gościach.
Rany Julek, to wampir ziem północnych! Zrywka stąd, wiejemy!
Tak! Jestem Predator i pożrę wasze dusze, łachy!
<laughs> O, ten zemdlał. <laughs>
<laughs> Taki cwaniak, a się maski wystraszył. I jak się pięknie zaletargował.
Zemdlał i ciul.
Pobudka!
Dobra, wzięliśmy latarkę. Yy, teraz idziemy na skrzyżowanie. Łom na stodole. Robimy. Włamujemy się do stodoły. Wchodzimy do stodoły. Eee, używamy teraz latarki. O, nawet chyba nie trzeba latarki używać. A nie trzeba, dobra. Użyliśmy latarki. Teraz używamy motocyklu.
Niestety, nie mam kluczyków.
No nie masz kluczyków, ale za to masz spinkę do włosów.
Nie.
Jak nie?
Sympatyczny motocykl chyba jest na chodzie. Zawsze chciałem być Easy Rider.
Mm.
Niestety, nie mam kluczyków.
No, jeszcze raz. A, stacyjka tu jest. To spinką przecież można na stacyjce.
I działa.
Udało mi się odpalić ten złom. A teraz tylko pogruchę i spadamy z tego zadupia.
No spadamy, spadamy. Koniec aktu drugiego.
Pobyt we wsi okazał się być jedynie drobnym przystankiem dla naszych bohaterów. Ci łaknęli wciąż nowych przygód.
Siadaj, Grucha, normalnie do tego kosza i przygotuj się na jazdę życia. Będziemy szybcy i wściekli.
Ty tak na serio, Fred? Może tu lepiej zostać, co? Na działkę ładne miejsce.
Motor wprawdzie nie był hajabuzą, ale Fred postanowił wycisnąć ze sprzęta ile się da.
Grucha! Jak się będzie kosz obluzowywał, wywał, bywał, to mi powiedz!
Przerażające przeznaczenie czekało na bohaterów.
No i tak skończyliśmy akt drugi. Yy, w następnym odcinku już będzie akt trzeci. Ja kończę ten odcinek. Yy, komentujcie, subskrybujcie, yy, łapka w górę. Pozdrawiam was serdecznie. Yy, na, na razie.